Postanowieniem Prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej z dnia 14 października 2010 roku na podstawie paragrafu 3 ust. 1 Statutu Kancelarii Prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej powołana została na stanowisko podsekretarza stanu w Kancelarii Prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej pani Irena Wójcicka. Uprzejmie proszę pana prezydenta o zabranie głosu.
Proszę Państwa, jest mi bardzo miło i nie będę ukrywał, że to jest dla mnie ważny moment, że mogłem wręczyć dzisiaj nominację, powołanie na doradcę w tak ważnym obszarze jak polityka społeczna. Irena Wójcicka, pani profesor Irena Wójcicka ma swój ogromny dorobek. Jest osobą aktualnie zaangażowaną w wielu sprawach, w wielu dziedzinach związanych z szeroko pojętą polityką społeczną. Ma swoje także bogate doświadczenie w obszarze politycznym. Wśród wszystkich osób wymienianych tutaj witanych, ja chciałem jeszcze dodać pana premiera Longina Komołowskiego, w którego zespole Irena Wójcicka także pracowała w okresie rządu AWS-u. Chciałem wyrazić nadzieję, że ten ważny obszar polityki społecznej dzięki tej nominacji znajdzie mocne odbicie także w debacie organizowanej przez Kancelarię Prezydenta, także w mądrych decyzjach w tak wrażliwym obszarze, mądrymi decyzjami, jeśli chodzi o szeroko pojęty obszar polityki społecznej. Jestem przekonany, że tak będzie, mając pełną wiedzę na temat dotychczasowych osiągnięć pani Ireny Wójcickiej, której serdecznie dziękuję za przyjęcie propozycji. Kolejny raz się spotykamy w życiu politycznym i myślę, że na każdym etapie po prostu coraz więcej wiemy, coraz więcej umiemy i na szczęście coraz więcej możemy zrobić dobrego.